Czekaliśmy na to rozpoczęcie, czekamy z utęsknieniem, bo wiadomo, że ten okres przygotowawczy jest najtrudniejszy i najgorszy dla zawodnika. Będzie to trzeci sezon w pierwszej lidze. W tym sezonie zagramy w innej hali. Dokonaliśmy troszkę korekt, jeszcze ta hala nie jest w pełni przystosowana, ale z biegiem czasu będzie na pewno wyglądała coraz lepiej. Przede wszystkim tych ludzi będzie mogło wejść do nas na halę dużo więcej i mam nadzieję, że naszą grą pokażemy i jakby damy radość kibicom. Ku temu na pewno ta hala, mam nadzieję, że będzie w niedalekiej przyszłości zapełniona i wszyscy będziemy cieszyli się z jak największej liczby zwycięstw. Poprzedni sezon był bardzo wyrównany, tak samo teraz wiadomo, że liga jest już otwarta i każdy zespół wygrywający naszą ligę awansuje do Plus Ligi, więc na pewno to jest bardzo, bardzo kuszące i te zespoły widać, że budżety niektórych zespołów się sporo zwiększyły i na papierze są to bardzo mocne, niektóre są bardzo mocne zespoły, ale też są takie gdzieś z mniejszymi budżetami, ale z bardzo fajnie zbudowanymi zespołami. Więc ja sobie myślę, że ta liga będzie na pewno wyrównana i do każdego przeciwnika trzeba podejść na 100% skoncentrowanym, bo tutaj na teoretycznie słabszym zespole może podwinąć się noga, a z tym silniejszym wiadomo, że na tych silniejszych będzie dużo większa presja i to będą na pewno trudne mecze. My stawiamy sobie za zadanie jak najwięcej spotkań wygrywać. Wiadomo, że każdy gra o wygranie ligi. No my tutaj nie powiemy, że chcemy awansować do play-offów, bo to jest minimalistyczne jakby założenie. Każdy chce wygrać jak najwięcej tych spotkań. My na pewno chcemy awansować do play-offu, a potem chcemy wygrać ligę. Jak to się okaże, zobaczymy w praniu. Jeśli nam się nie uda wejść do czwórki, to będziemy grali o brąz. Jeśli nam się nie da wejść do czwórki, to zagramy o piąte miejsce, ale na pewno na dzień dzisiejszy stawiamy sobie gdzieś tam z tyłu głowy na pewno każdy to, żeby grać o jak najwyższe cele, czyli zwyciężyć w lidze, bo chyba po to gramy, żeby zwyciężać i spełniać swoje marzenia.